Hej, hej, hej! Witam się z Wami dzisiaj przed premierową recenzją książki, bo premiera tej piękności jest 1 grudzień 2023, autorstwa J. Harrow i jest to Boyless, chłopakom wstęp wzbroniony. Książkę mam oczywiście do recenzji od wydawnictwa Imagine Books. Typowo świąteczna, cienka, ale za to jaki środek. Wspaniała książka, naprawdę. To jest kolejna pozycja, która bardzo pozytywnie mnie zaskoczyła. Wiecie, tu główną postacią jest 19-letnia Oliwia, która według mnie była i dorosła, i trochę niedojrzała jednocześnie. Swoją niedojrzałość pokazywała płci przeciwnej, kiedy odpyskiwała im na każdym kroku, robiła sobie z nich żarty, lecz i obwiniała o całe zło na świecie. Ona jest typową buntowniczką, która przyjechała do babci na święta, lecz z pewnego powodu w jej domu pozostała sama. I prawie wciąż jest o coś zła, jest poirytowana i obarcza za to coś, ewentualnie kogoś, ale co lub kto to będzie, to oczywiście musimy dowiedzieć się pod koniec. My tylko wiemy, że kogoś obwinia. I swoją postawą przy mężczyznach pokazywała, że no lepiej z nią po prostu nie zadzierać. Lecz miała też tą drugą, dojrzałą stronę. W miejscu, gdzie obecnie przebywa, spotkała młodszych sąsiadów, no, którym nie działo się zbyt dobrze. Później poznamy dlaczego, bo Oliwia będzie na ten temat prowadziła z kimś rozmowę. I ona postanawia sprawić, żeby na czyjejś twarzy zagościł uśmiech. Oczywiście przed świętami, ewentualnie w święta. Chwilami nawet sama nie podejrzewała siebie o takie zachowanie. Sprawiało to, że ona nam to opisywała nie za bardzo to, co jak myśli, tylko to, jakby chciała to wszystko zrobić. No i wtedy naprawdę urosła w moich oczach, a opowieść z takiej, wiecie, rozkapryszonej nastolatki zmieniła się w przepiękną historię pokazującą, że w każdym z nas może istnieć dobra strona, której wrażliwość jest na imię. Słuchajcie, bardzo mi się książka podobała, ale zanim przejdziemy do odpowiedzi na te niekończące się pytania, których mamy na początku bardzo, bardzo dużo, no powiem Wam, że coś tu się jednak stanie. Powiem Wam, że czasami, żeby uzyskać na jakieś tam takie ważniejsze pytania, do ważniejszych przemyśleń, no jednak będzie trzeba dojść do końca książki. Powiem Wam też, że bardzo często w tej pozycji byłam zaskakiwana zachowaniem postaci. Czasami też ich odzywkami, też może nawet punktem nastawienia do życia. Autorka pokazała, że nie każdy ma piękne, usłane różami życie, lecz ludzie starają się radzić tak, żeby chociaż, wiecie, czasami na ostatnich nogach to jednak podarować komuś odrobinę szczęścia i miłości. Klimat jak najbardziej świąteczny, tylko nie zabiera on tak jakby całej opowieści, jest tylko taki poutykany w sytuacjach, które ukazują właśnie zmianę typowego dobra w zło, ewentualnie zła w dobro.
No, książkę czyta się lekko, ale powiem Wam, że prawie do samego końca byłam przy niej mocno pobudzona. Nie wiem, jakby ktoś mnie spoliczkował i podarował nagle piękny prezent, niespodziewanie przytulając z czułością. Naprawdę, czasami spotkamy też tutaj troszkę niecenzuralne słowa, może nawet niekontrolowane wybuchy, niezrozumienie, brak zainteresowania potomstwem, ewentualnie nagabywanie wręcz, zbyt mocne interesowanie. I to wszystko tuż przed gwiazdką. Więc tak naprawdę to teraz jest ten najlepszy czas, żeby zacząć ją czytać. Jak widzicie, każdy rozdział, o widzicie, ma tam mieliście 19 grudzień, dojdziemy aż do nawet stycznia. Czyli to wszystko, co się tutaj będzie działo, mamy każdego dnia. Widzimy, tutaj jest z punktu widzenia postaci, raz Oliwia, raz ta druga oczywiście męska postać, która przez nią jest tak jakby znienawidzona. I ciągle wiemy, że ona go zna, coś tam, coś tam się między nimi dzieje, a on jej nie zna i nie wiemy, czy zapomniał, czy nie rozpoznaje, czy w ogóle dlaczego taka do niego jest, czy ona do wszystkich taka będzie. Więc to wszystko wyda się dopiero na końcu książki. A ta scena akurat, która się tutaj rozgrywała, naprawdę była bardzo fajna. Ja już się z Wami żegnam. Książkę Wam, Jagusia, poczekaj. Książkę Wam bardzo mocno polecam. Naprawdę, to jest teraz idealny czas, żeby po prostu wziąć się za nią do czytania. No i przeżywać tak mocno jak ja. Żegnam się zatem z Wami. Do usłyszenia. Pa, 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 pa.